Przestań se ze mną wykłócać, bo inaczej to się źle skończy. I jak jest łas poskarżysz się dyrektorowi, poćwiartuję twoje ciało. Więc lepiej zmykaj do pokoju. Z pozoru wyglądam na spokojną matkę, ale mam pewien problem, z którym nie mogę się pogodzić. A mianowicie jest to taka mała kurwa, która odebrała mi moją przyjaciółkę. Zamierzam się zemścić. Byłyśmy nierozłączne. Razem chodziłyśmy na dyskotieki, imprezy, faceci tacy sami. Aż tu nagle to jebane gówno znikąd się wytrzasnęło i odebrało moja drugą połówkę. Tak od sobie. Więc tak od sobie ją zabiję. Myślała, że ujdzie jej to wszystko, ale nie. Ja wrócę i zabiję ją. A nasza przyjaźń będzie trwała na wieki. Znowu będę tak jak wcześniej. Nigdy nie oddam mojej kłopełki najskłótszej. Ona jest moja. Moja, moja, moja. A jak przeżyję choć trochę, to poćwiartuję jej zasłane ciało i sprzedam na całym rynku.